Cześć! Ostatnio robiąc porządki w garażu natrafiłem na stare telefony komórkowe, które były używane przeze mnie i moją rodzinę. To przywołało trochę wspomnień związanych z tym, jak kiedyś wyglądała telefonia komórkowa i telefony komórkowe oraz jak wyglądały początki mobilnego internetu w Polsce. I dziś chciałbym Wam o tym opowiedzieć na przykładzie swoim i swojej rodziny. A będzie to dość długie opowiadanie, dlatego zdecydowałem się podzielić ten film na dwie części. W części pierwszej opowiem Wam o samej telefonii komórkowej do czasu, kiedy internet mobilny praktycznie nie istniał, a telefony komórkowe miały czarno-białe wyświetlacze. Część druga, która pojawi się na kanale za tydzień, będzie pokazywała początki internetu w telefonach oraz późniejszy gwałtowny rozwój mobilnego internetu. Najpierw jednak szybkie przypomnienie, żebyś dał łapkę w górę i zasubskrybował kanał. Przejdźmy do tematu filmu. Sam rozwój telefonii komórkowej pamiętam wyjątkowo dobrze. Telefony komórkowe po prostu zafascynowały mnie bardzo mocno, od kiedy pierwszy telefon komórkowy pojawił się w domu. Wpływ na to na pewno miało też regularne kupowanie i lektura czasopisma o nazwie Twoja komórka. Było coś takiego kiedyś, takie czasopismo? No i przypominam, że były to czasy przedinternetowe i wiedzę czerpało się właśnie z gazet, czasopism i książek. Pierwszą telefonią komórkową działającą w Polsce był Centertel. Sieć komórkowa Centertela została uruchomiona w 1992 roku. I Centertel był analogową siecią telefonii komórkowej, działał w systemie NMT 450i. Ta liczba 450 w nazwie systemu NMT oznaczała częstotliwość, z jakiej korzystał ten system telefonii komórkowej. No i właśnie była to częstotliwość w okolicach 450 MHz. Ta częstotliwość jest stosunkowo niska, praktycznie dwa razy niższa niż najniższe częstotliwości stosowane obecnie w telefonii komórkowej. I to sprawiało, że zasięg jednej stacji bazowej był dużo większy niż we współczesnych sieciach komórkowych, dzięki czemu Centertel dość szybko pokrył zasięgiem, no można powiedzieć, znaczną powierzchnię kraju. Na pewno sporym ułatwieniem podczas budowy sieci było wykorzystanie istniejących obiektów, czyli różnego rodzaju nadajników posiadanych już przez Telekomunikację Polską, no bo to właśnie Telekomunikacja Polska była większościowym udziałowcem Centertela. No i sieć Centertela była od samego początku bardzo, bardzo droga. Do tego same telefony, zwłaszcza na początku, były duże i ciężkie. Bardziej złośliwi te przenośne telefony, które się przykładało do ucha, nazywali cegłami. Ba, niektóre telefony potrafiły mieć postać walizek, a zasilanie było realizowane przez ciężkie akumulatory AGM. No i mój kontakt z telefonią Centertela był bardzo ograniczony, ponieważ była bardzo droga i nikt z rodziny nie posiadał telefonu w tej sieci. Aczkolwiek pamiętam tutaj jeden, jedyny przypadek, kiedy widziałem telefon Centertela i mogłem go de facto nawet dotknąć. Otóż mój dziadek na początku lat 90. dorabiał stróżując w dawnej bazie PKS-u, którą przejął potem jakiś prywaciarz.
No i z jakiegoś powodu nie było tam normalnego telefonu i do komunikacji służył telefon Centertela. Pamiętam nawet, że raz dziadek zadzwonił do nas do domu z tego telefonu. Przypuszczam, że pracodawca jednak mu potrącił koszt tego połączenia z wynagrodzenia, bo wtedy połączenia serio były aż tak drogie. Z tego, co wyczytałem w internecie, to ceny połączeń były wtedy, uwaga, wyrażane w dolarach ze względu na niestabilność kursu dolara oraz bardzo dużą inflację. Później złożyło się tak, że byłem w miejscu, gdzie dziadek stróżował i widziałem na żywo ten telefon Centertela. No i z tego, co pamiętam, to był to słynny kaloryfer, czyli Motorola Associate 2000, która robiła tam za bardzo drogi telefon stacjonarny. I tutaj moje wspomnienia związane z Centertelem kończą się. No po prostu więcej nie miałem do czynienia z tą telefonią komórkową. Sama analogowa sieć Centertela działała dość długo. Można powiedzieć, że no de facto za długo na to, jak bardzo archaicznej technologii używała. Trzeba wziąć pod uwagę fakt, że połączenia były tam całkowicie nieszyfrowane i tak naprawdę każdy z odpowiednim sprzętem był w stanie bez problemów podsłuchać czyjąś rozmowę. W dzisiejszych czasach byłoby to wręcz tak naprawdę banalnie proste, no bo wystarczy zwykłe RTL SDR z odpowiednią anteną. Z drugiej strony ogromną zaletą Centertela był bardzo duży zasięg i była dość spora grupa, która nie chciała dobrowolnie zrezygnować z usług Centertela, pomimo wtedy już dość wysokich cen i dużo niższych cen w sieci GSM. Tą grupą byli rybacy. Żadna współczesna sieć telefonii komórkowej nie ma tak dobrego zasięgu na morzu, jaki kiedyś miał Centertel. Do tego trzeba też pamiętać, że Telekomunikacja Polska wykorzystywała przez wiele lat radiodostęp na sieci Centertela jako sposób podłączenia klientów telefonii stacjonarnej i z tego powodu nie chciała też zbyt szybko wyłączać sieci Centertel. Ciężko mi było dotrzeć do informacji, kiedy dokładnie sieć Centertela przestała działać. Większość źródeł tutaj wskazuje, że był to 2010 rok, ale mogło być to też nieco później. Tutaj chciałbym zrobić krótką przerwę i przypomnieć, że filmy takie jak ten mogą powstawać dzięki Wam widzom i dzięki Waszemu wsparciu. Chciałbym tutaj bardzo, bardzo serdecznie podziękować każdemu, kto kupił mi kawę, a pozostałym przypomnieć, że mają taką możliwość. Dodatkowo niedawno pojawiła się możliwość regularnego wspierania mnie przez cykliczny zakup kawy, więc jak ktoś chce wspierać mnie regularnie, to też ma taką możliwość. Link znajdziecie w opisie filmu. Wracając jednak do samego filmu. Można powiedzieć, że sieć analogowa Centertela była już na starcie dość technologicznie przestarzała. A to dlatego, że w 1991 roku wykonano pierwsze połączenie w cyfrowej sieci GSM. Później stopniowo zaczęły powstawać pierwsze sieci komórkowe wykorzystujące standard GSM. No i w Polsce w roku 1996 dwie firmy otrzymały koncesję na świadczenie usług telefonii komórkowej GSM. Była to Polska Telefonia Cyfrowa oraz Polkomtel. 13 września 1996 roku świadczenie usług rozpoczęła Polska Telefonia Cyfrowa pod marką Era GSM. Niewiele później, bo już 1 października, usługi zaczął świadczyć Polkomtel pod znaną po dziś dzień marką Plus GSM.
Początkowo sieci GSM miały niewielki zasięg. Pokrywał on jedynie kilka największych miast. No i trzeba wiedzieć, że był to czas, kiedy za pokrycie zasięgiem miasta często uważano po prostu wybudowanie jednej stacji bazowej w mieście. Ceny telefonii GSM były dużo bardziej przystępne niż telefonii Centertela, do tego były wreszcie wyrażone w złotych, a nie w dolarach. No to dawało klientom pewnego rodzaju stabilność, że te ceny nie wzrosną ani nie będą się zmieniać w czasie. Problemem był za to mały zasięg, początkowo dużo, dużo mniejszy niż zasięg sieci Centertela. Co więcej, w dużych miastach bywało tak, że sieć potrafiła być przeciążona ze względu na zbyt małą pojemność, no spowodowaną po prostu zbyt małą liczbą stacji bazowych i zbyt dużym zainteresowaniem klientów. Sieci komórkowe po prostu nie nadążały z rozbudową pojemności sieci za zapotrzebowaniem. No i póki sytuacja się nie unormowała, można było zapomnieć o obniżkach cen czy o jakichś promocjach. Wraz ze stopniową rozbudową sieci i poprawą zasięgu operatorzy poszukiwali nowych rynków zbytu i tutaj pojawiły się pierwsze promocje. Na samym początku istnienia sieci GSM największym kosztem był koszt telefonu oraz koszt aktywacji. Po pewnym czasie operatorzy zaczęli subsydiować telefony, sprzedając je po prostu poniżej rynkowej ceny i odbijając sobie ich niższą cenę w wyższej cenie abonamentu. No stąd się wzięły słynne telefony za złotówkę w abonamencie. Mało kto też może to pamiętać, ale wtedy bardzo powszechne były tak zwane SIM-locki, czyli blokowanie telefonu w taki sposób, aby mógł działać jedynie z kartą SIM sieci operatora, w której został zakupiony. Czyli jeżeli na przykład kupiliście telefon w Erze, no to taki telefon nie działał z kartą Plusa, no i oczywiście odwrotnie. Gorzej, że wtedy telefon wam też nie działał z zagraniczną kartą SIM, więc jak na przykład gdzieś pojechaliście i chcieliście kupić tam, nie wiem, na przykład jakiegoś lokalnego prepaida, żeby dzwonić taniej, no to musieliście zadbać o wcześniejsze zdjęcie blokady karty SIM. W 1999 roku, kiedy ceny telefonów, oczywiście w abonamencie z umową na 2 lata, były już na tyle niskie, że stały się w miarę dostępne dla szerszego grona ludzi, mój tata zdecydował się na zakup telefonu komórkowego w sieci Plus GSM. Wybór padł na Plusa, ponieważ abonament był nieco niższy niż w Erze oraz zasięg Plusa był wtedy większy niż zasięg Ery. Generalnie to wtedy panowała taka opinia, że Era jest lepsza w mieście, a Plus jest lepszy poza miastem. Oczywiście to nie było do końca prawdą, bo wszystko zależało od konkretnej lokalizacji. No i wtedy w domu pojawił się wreszcie pierwszy telefon komórkowy. Tym pierwszym telefonem komórkowym była Motorola d520. Ten telefon był budżetowy do tego stopnia, że nie miał nawet funkcji zegarka. O ile dobrze pamiętam, to telefon kosztował 199 zł plus VAT w umowie na 2 lata.
A czasy były takie, że sam abonament komórkowy o nazwie Connect kosztował wtedy 35 zł netto. W tym abonamencie nie było wliczonych żadnych minut. Droższy abonament oznaczał w tamtych latach jedynie niższe ceny połączeń. W Web Archive udało mi się nawet znaleźć cennik Plusa z tamtych lat. Jak widzicie, był też tańszy abonament o nazwie Bonus, w którym ceny połączeń były wyższe. Do tego w tańszym abonamencie było naliczanie minutowe zamiast 30-sekundowego. No i co ciekawsze, mimo iż umowa była terminowa, to po pół roku można było zmienić abonament z droższego Connecta na tańszy Bonus Plus. Trzeba było jedynie zapłacić opłatę za zmianę abonamentu, która wynosiła bodajże 50 zł netto. Kiedy mój tata kupował telefon komórkowy, to założenie było takie, że miał on służyć głównie do odbierania połączeń. Więc mój tata uznał, że przejście na tańszy abonament będzie opłacalne i po pół roku zmienił abonament na ten najtańszy, na ten Bonus Plus. Co ciekawsze, po dziś dzień pamiętam numer telefonu, jaki wtedy miał mój tata. Numer ten zaczynał się od 601 i był jednym z ostatnich numerów zaczynających się od 601, bo kolejna cyfra tego numeru telefonu to było 9. W każdym razie, jak tata kupował ten telefon wraz z kartą SIM, to Plus już miał przydzieloną nową numerację zaczynającą się od 603. Zarówno Plus, jak i Era przekraczały wtedy już około miliona abonentów, więc zapotrzebowanie na usługi telefonii komórkowej wśród ludzi było naprawdę bardzo, bardzo duże. Pamiętajcie też, że te ceny, które podałem, to były ceny 26 lat temu. Jak uwzględnimy oficjalną inflację, która i tak jest dużo zaniżona w stosunku do realnego wzrostu cen, to te 35 zł abonamentu netto po 26 latach będzie warte 85 zł netto. Czyli realny abonament wynosił wtedy powyżej 100 zł brutto, a i to bez żadnych wliczonych minut. Pomimo tak wysokich cen, telefon komórkowy miało już wtedy około 3 milionów Polaków, a większość to zapewne były firmy, ale mimo wszystko potrzeba łączności musiała być wtedy ogromna, skoro aż tyle osób decydowało się na zakup telefonu komórkowego pomimo tak wysokich cen. Wróćmy jeszcze na chwilę do telefonu, który zakupił mój tata, czyli do Motorola d520. Jak na dzisiejsze czasy telefon ten był dość nietypową konstrukcją z kilku względów. Po pierwsze, miał wyciąganą antenę, aby poprawić zasięg. Do tego zamiast akumulatora, który był w zestawie, można było włożyć 4 baterie AA, czyli po prostu zwykłe paluszki. Te paluszki były nieco większe niż fabryczny akumulator, więc w zestawie była druga klapka, która pozwalała przykryć baterie włożone zamiast akumulatora. Telefon umożliwiał też pisanie i odbieranie SMS-ów, ale wyświetlacz telefonu był tragicznie mały, jeśli chodzi o liczbę wyświetlanych znaków. Były jedynie dwa wiersze po 12 znaków. Do tego samo pisanie wiadomości na gumowych klawiszach na tym telefonie to po prostu była katorga. No i Motorola jako takie miały strasznie toporne menu. No, Najlepsze menu miały Nokia. Ono było dużo bardziej przystępne dla użytkownika, ale też Nokia były nieporównywalnie droższe od Motorola. Ta Motorola 520 występowała tak naprawdę w trzech wersjach. Były jeszcze wersje C520 i cd520. Dlaczego takie rozróżnienie? Otóż Motorola d520 to był telefon działający w systemie GSM. Motorola C520 to był telefon działający w systemie DCS. Cóż to był za twór ten DCS? Otóż było to dokładnie to samo, co dziś określamy mianem systemu GSM 1800. Pierwotnie nazwa GSM odnosiła się jedynie do pasma 900 MHz. Aktualnie znany GSM 1800 był nazywany DCS, a GSM 1900 stosowany w Stanach Zjednoczonych był nazywany PCS. No i Motorola D520 obsługiwała jedynie GSM 900, który wtedy był nazywany po prostu GSM, a Motorola C520 działała w systemie GSM 1800, wtedy nazywanym DCS. No i można się łatwo domyślić, że Motorola CD520 była po prostu połączeniem tych dwóch telefonów i była telefonem dwusystemowym działającym jednocześnie w systemach DCS i GSM. I dlaczego w ogóle o tym wspominam? Ponieważ w Polsce 1 marca 1998 roku uruchomiono sieć komórkową działającą w paśmie GSM 1800. Tą siecią była Idea, która została uruchomiona przez Centertel, który można powiedzieć, że trochę obudził się z ręką w nocniku po starcie dwóch sieci GSM. I kiedy tylko ogłoszono postępowanie przetargowe na pasmo 1800 MHz, no to Centertel tak naprawdę rzucił się na to pasmo, bo wcześniej całkowicie odpuścił przetarg na pasmo GSM 900, uważając, że analogowa sieć NMT mu wystarczy. Idea miała bardzo konkurencyjne ceny i z tego co pamiętam, to w abonament był wliczony tam jakiś pakiet minut. Problemem był jednak dużo, dużo mniejszy zasięg sieci GSM 1800 od sieci GSM 900. Pasmo 1800 ma po prostu dużo gorsze właściwości propagacyjne od pasma 900 MHz. Po prostu jest tak, że jedna stacja bazowa GSM 1800 ma de facto dwa razy mniejszy zasięg od stacji bazowej działającej w paśmie 900 MHz. No to po prostu wynika z fizyki, z tego, że tam jest wyższa częstotliwość. Budowa zasięgu porównywalnego z tym, jaki można uzyskać w paśmie 900 MHz, wymagałaby po prostu wybudowania dużo większej liczby stacji bazowych, aby pokryć taki sam obszar. Do tego trzeba też pamiętać, że dwie pozostałe sieci komórkowe miały już 2 lata przewagi, w czasie których dość intensywnie budowały zasięg. Początkowo sieć Idei pokrywała jedynie 10 aglomeracji. Na koniec 1999 roku udało się pokryć zasięgiem kilka głównych dróg pomiędzy największymi miastami. Zasięgiem była też objęta cała aglomeracja szczecińska, łącznie ze Stargardem, gdzie wtedy mieszkaliśmy, więc lokalnie można by było używać tego telefonu Idei.
Jednak zasięgu w ogóle nie było na drogach prowadzących do aglomeracji szczecińskiej oraz w miejscowości, w której mieszkali moi dziadkowie, więc posiadanie telefonu w Idei wtedy kompletnie nie wchodziło w grę i dlatego wybór padł na wcześniej wspomnianego Plusa. No i ta Motorola d520, o której wcześniej wspomniałem, była używana przez tatę, póki nie skończyła się umowa i póki nie można było kupić kolejnego nowego telefonu. A kolejnym nowym telefonem mojego taty była kultowa Nokia 3310. Ten telefon również był zakupiony w Plusie, bo nie wiem, czy wiecie, ale w tamtych czasach nie było czegoś takiego jak przenoszenie numeru telefonu pomiędzy operatorami. Jak ktoś chciał zmienić operatora, to musiał też zmienić numer telefonu. No a wtedy tak naprawdę warto było zastanowić się nad zmianą operatora, bo w 2001 roku Idea dostała koncesję na pasmo GSM 900 i bardzo szybko zaczęła pokrywać zasięgiem cały kraj. No tutaj bardzo pomocne były wieże analogowego Centertela oraz wieże telewizyjne Emitela. Z tego co pamiętam, to oferta abonamentowa Idei była bardzo konkurencyjna w porównaniu do pozostałych sieci, bo zawierała minuty w abonamencie, co w tamtych czasach było sporą nowością. Do tej pory nie wspomniałem nic o tym, jak wtedy wyglądał internet mobilny, czyli internet w telefonie. No powód jest tutaj dość prozaiczny. Czegoś takiego po prostu praktycznie nie było. Taki internet mobilny nie istniał. Oczywiście operatorzy komórkowi oferowali coś takiego jak dostęp do internetu czy usługi transmisji danych, ale wyglądało to w ten sposób, że telefon komórkowy podpinało się do komputera za pomocą specjalnego kabla. Chyba zawsze był to kabel do portu RS-232. Po podpięciu kablem do komputera telefon mógł pełnić rolę modemu. O co chodzi? Transmisja głosów w sieci GSM odbywała się, no i odbywa się po dziś dzień cyfrowo, więc nic nie stało na przeszkodzie, żeby zamiast głosu transmitować od razu dane i de facto każdy telefon ma wbudowany w siebie taki modem. Transmisja danych odbywała się tutaj z zawrotną prędkością 9,6 kilobita na sekundę, czyli z prędkością 0,0096 megabita. Ten rodzaj transmisji nosił nazwę CSD, z angielskiego Circuit Switched Data, a po polsku transmisja z wykorzystaniem komutacji łączy. I tutaj bardzo dużą wadą tego rozwiązania było to, że trzeba było nawiązać normalne połączenie, no podobnie jak po prostu w przypadku rozmowy telefonicznej, no i płaciło się też za czas tego połączenia, a opłaty tutaj były dużo, dużo wyższe niż przy korzystaniu z normalnego modemu podpiętego do analogowej linii telefonicznej, a prędkość była też oczywiście niższa. Do tego przez cały czas połączenia sieć komórkowa była zajęta, nawet jak nie odbywała się żadna transmisja danych, co było bardzo nieefektywne. Internet w telefonach komórkowych wtedy jeszcze nie istniał, ale istniały już pojedyncze urządzenia dające mobilny dostęp do internetu. I takim urządzeniem była kultowa Nokia 9000 Communicator.
która de facto była takim przenośnym komputerem z funkcją telefonu komórkowego. Urządzenie to było strasznie drogie, ciężkie, ale bardzo innowacyjne jak na swoje czasy. Co ciekawsze, ta hybryda telefonu i komputera była wyposażona w procesor 386, czyli taki sam procesor jak w normalnych komputerach, ale miała swój własny autorski system operacyjny, który był wyposażony w takie funkcje, można powiedzieć, biurowo-internetowe, czyli przeglądarkę www, klienta e-mail, no i inne funkcje przydatne w zastosowaniach biurowych, typu jakieś kalendarze, arkusze kalkulacyjne i tak dalej. Oczywiście połączenie z internetem następowało przez CSD, czyli było bardzo drogie. Sukces niegłosowych metod komunikacji, takich jak na przykład SMS, spowodował, że producenci telefonów komórkowych dostrzegli, że odbiór informacji tekstowych, takich jak te na przykład znajdujące się w internecie, może mieć sens z wykorzystaniem małego wyświetlacza telefonu. I tak powstał WAP. WAP, czyli Wireless Application Protocol. Był to protokół, który powstał po to, aby umożliwić dostęp do stron www z uwzględnieniem ograniczeń urządzeń mobilnych, które to urządzenia mobilne, czyli telefony de facto, w tamtych czasach miały dużo, dużo słabsze procesory od komputerów stacjonarnych. I pierwsze telefony z WAP łączyły się z internetem za pomocą CSD, co spowodowało, że ta usługa w Polsce nie zyskała zbyt dużej popularności, ze względu na dość wysokie ceny. Sytuacja nieco się zmieniła, kiedy pojawiła się pakietowa transmisja danych pod postacią GPRS, ale ten temat poruszę w kolejnej części filmu. Moim pierwszym telefonem komórkowym była Motorola V2288, kupiona w zestawie Pop Idea. Wtedy pojawiły się pierwsze oferty telefonów na kartę bez abonamentu. No ale to bez abonamentu to działało tak, że co 3 miesiące trzeba było doładować konto za 50 zł, żeby nie stracić ważności konta i środków zgromadzonych na tym koncie, czyli taki niby abonament trochę, ale bez abonamentu. Do tego same połączenia były bardzo, bardzo drogie. Minuta połączenia do sieci Idea kosztowała 1 zł, a poza sieć złoty 75. Tyle dobrego, że były to już ceny brutto. Z tego co pamiętam, to naliczanie czasu było takie, że pierwsza minuta zawsze była liczona jako 60 sekund, a kolejne minuty były liczone co 30 sekund. Sam telefon kosztował 199 zł netto. Do tego trzeba było doliczyć cenę startera POP, która wynosiła bodajże 59 zł netto. Łączny koszt to było prawie 320 zł. Oczywiście brutto już. Był to rok 2001 i te pieniądze to było jak obecnie z 600 zł. Dużo, nawet bardzo dużo jak na nastolatka. Dlatego telefon otrzymałem jako prezent na gwiazdkę i pamiętam, że sam się też do niego coś dokładałem. Marzeniem oczywiście wtedy była Nokia 3210, która też była dostępna w zestawach startowych POP, ale niestety na tamten telefon nie było mnie stać, bo kosztował on aż 150 zł netto więcej, więc musiałem się zadowolić tym, co było. Samej Motorola V2288 niestety już nie posiadam, więc jej wam nie pokażę. Pamiętam jedynie, że telefon był bardzo dziwny. Z jednej strony miał toporne menu typowe dla wszystkich Motoroli. Brakowało też takich podstawowych funkcji, jak na przykład zegarek czy alarm wibracyjny, a z drugiej strony telefon miał radio FM.
To radio FM działało jedynie po podłączeniu słuchawek, które były w zestawie i jednocześnie pełniły rolę anteny. Telefon miał też o dziwo przeglądarkę WAP, z której chyba nigdy nie skorzystałem, no bo koszt połączenia CSD mnie po prostu przerażał. Żeby było ciekawiej, to po jakimś czasie, kiedy sprawdziłem to w internecie, okazało się, że telefon miał przez producenta zablokowaną część funkcji. Te funkcje dało się odblokować przez coś takiego jak emulator karty SIM, które łączyło się przez RS232 z komputerem PC. W ten sposób można było na przykład zyskać funkcjonalność zegarka, czy na przykład aktywować netmonitor i chyba nawet jakieś gry włączyć w tym telefonie, o ile dobrze pamiętam. Generalnie to tej Motorola nie lubiłem, używałem jej tylko dlatego, że po prostu nie było mnie wtedy stać na lepszy telefon. Moim ciągłym celem było posiadanie jakiejś Nokii, no bo te telefony były wtedy po prostu najlepsze, no i miały węża. Nie minęło dużo czasu, kiedy wreszcie stałem się posiadaczem Nokii 3310 mojego taty. Oczywiście trzeba było wcześniej z niej zdjąć SIM-locka, no bo ja miałem telefon i numer telefonu w sieci Idea, a on w Plusie, ale wtedy było to już pełno serwisów, które świadczyły właśnie usługi zdejmowania blokad kart SIM i cena tej usługi nie była jakaś kosmicznie wysoka. Tata zadecydował, że chce zrezygnować z sieci Plus, bo była bardzo droga, a Idea oferowała wtedy stosunkowo tanie plany taryfowe. Do tego w Idei była jakaś promocja, że jak ktoś miał telefon w innej sieci, to można było chyba przez pół roku tam płacić tańszy abonament czy coś takiego, no nie pamiętam dokładnie. Oczywiście wtedy nie było jeszcze możliwości przeniesienia numeru telefonu z jednej sieci do drugiej i sama migracja odbyła się w taki sposób, że tata poinformował wszystkich o zmianie swojego numeru telefonu oraz na poczcie głosowej nagrał informację, jaki jest jego nowy numer telefonu. Warto tutaj wspomnieć, że karta SIM plus GSM miała nadal aktywną umowę, no i nie można było rozwiązać tej umowy bez płacenia kar, ale nie był to wielki problem płacić co miesiąc te 12,20 miesięcznie brutto, tak? No bo tam było 12,20 abonamentu brutto. No i tak stałem się posiadaczem słynnej Nokii 3310, którą mam tutaj ze sobą. Mój tata kupił wtedy w Idei Motorola V50, którą też tutaj mam ze sobą, takie coś. Nie wiem dlaczego, ale mojemu tacie zawsze podobały się te rozkładane telefony z klapką. Jeszcze wcześniej chciał mieć słynną Motorolę StarTAC, ale ona celowo była w tamtych latach całkowicie poza zasięgiem. Wracając jednak do tej Nokii 3310. Ten telefon, pomimo tego, że ma ponad 20 lat, nadal działa. Do Nokii 3310 da się po dziś dzień kupić nową baterię, co ja uczyniłem specjalnie na potrzeby tego filmu i dlatego między innymi ten telefon nadal działa, no bo ma nową baterię. I teraz pokażę Wam, że da się z tego telefonu wykonywać normalne połączenie telefoniczne, ponieważ sieci GSM nadal działają w Polsce. W tym celu jednak muszę wyjść na górę, no bo tutaj nie mam zasięgu. No i tutaj mam tą Nokię 3310 w tej chwili z aktywnym połączeniem na swój telefon komórkowy i przykładam tutaj do niej teraz mikrofon.
No i teraz wyszedłem do innego pokoju, powinniście mnie słyszeć po prostu przez głośnik tego telefonu, tej Nokii 3310, z którą się łączę po prostu ze swojego zwykłego, normalnego smartfona Samsunga 55. Także jak widzicie, tak stary telefon działa.
Ten telefon ma jeszcze jedną bardzo fajną rzecz, którą oczywiście trzeba było aktywować, mianowicie Net Monitora. To jak sobie wejdziemy w menu, to mamy coś takiego jak Net Monitor. Jak tutaj się wpisze 01 na przykład, To pojawi nam się ekran NetMonitora. No i tutaj wyświetla nam numer kanału GSM. To jest trochę taki nietypowy numer kanału, dlatego że Play wykorzystuje akurat takie kanały te 900, bo to jest tak zwany EGSM. No i tutaj to się da przełączać sobie, tak? Możemy sobie to przestawiać na inne menu. No, czasem to klawiatura nie łapie, trzeba mocniej przycisnąć. To jest aktywne w trakcie rozmowy też wyświetla nam parametry, tylko że trochę inaczej wtedy to menu wygląda. No i w każdym razie tutaj można się przełączać, tutaj można na sąsiedniej komórki na przykład obserwować, jakie mają poziomy sygnałów, jakie numery kanałów. No i tam są jeszcze jakieś inne funkcje, o których niezbyt wiele wiem, no bo generalnie już nie pamiętam, co tam dokładnie gdzie było. W każdym razie, jeśli będzie takie zainteresowanie, no to mogę zrobić Wam o NetMonitorze w ogóle całkiem osobny film, tylko że to już będzie oczywiście na przykładzie współczesnych telefonów. I tutaj dalej, jeśli chodzi o samą tą Nokię konkretną, no to widzicie, że tu jest jeszcze znaczek Plus GSM, dlatego że ona była pierwotnie w sieci Plus GSM, później miała zdjętego SIM-locka, no i dzięki temu mogę ją używać w tej chwili z dowolną kartą SIM.
No i na tym chciałbym zakończyć tą część filmu. W kolejnej części opowiem Wam nieco więcej o mobilnym dostępie do internetu. Pokażę Wam też kolejne telefony, które posiadałem, bo większość z nich tutaj gdzieś mam. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnej części, no pamiętaj, żeby koniecznie zasubskrybować kanał. Dajcie mi też znać w komentarzach, co myślicie o zrobieniu osobnego filmu o NetMonitorze we współczesnych telefonach. Jeśli macie jakieś pytania, czy może zauważyliście w tym filmie błędy, to też oczywiście piszcie w komentarzach. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.